Dead by Daylight 2 na 2 na 8, <laughs> gdzie 2 na 2. Ja gram śmiercionoścą, tutaj ktoś będzie grał zjawą. Inaczej Chuckiem Norrisem gram, jak widzicie, tu ma spluwę, kapelutek Chucka Norrisa. I zaczynam za 10 sekund. Ciekawe, jaka nam się mapa trafi. Okazyjny tryb chyba tam przez 13 dni, jak ja to nagrywam jest 20, więc... Krótkie informacje. Tryb ładowania. Możecie też mnie trochę inaczej słyszeć, bo mam słuchawki, gram na słuchawkach. Ponieważ w Dead by Daylight to jest kluczowe niestety, żeby grać na słuchawkach. Bo wtedy wiemy, z której strony jest po prostu surv, albo z której strony też podchodzi do nas morderca, w zależności w jakim gramy trybie. No zobaczymy, jak nam pójdzie w ogóle ten meczyk. Oczywiście z nikim nie mam tutaj kontaktu, więc no. Tak jakbym grał trochę solo. Na szczęście to jest jeszcze taka rzecz, że nie muszę ich powieszać na haku, wystarczy, że ich podniosę. I wtedy sami trafiają po prostu na taki niewidzialny hak. Okej, mapa taka średnia chyba do mnie, mi się wydaje. Z tego względu, że to jest dużo przeszkód. Żeby wycelować i strzelić w kogoś, no to tym harpunem ciężko. Szkoda, że nie trochę bardziej otwarta. O! Tu już hit. Mamy pierwszą osobę, która już mi na prawo. O Jezu, zlagowało mi. Strasznie zamglona jest ta mapa. No i leży, mamy pierwszy hak. Rozwalmy ten. O, i ktoś tu się chowa. Ale nie, skrzynkę otwiera. A, nie przeładowałem broni. Okej. No problem. Tylko ta zjawa coś nic nie działa.
Oczywiście. Afkera mamy. Który kurwa nic nie robi niestety. No i nice. Jak tak będzie wyglądał ten mecz, no to średnio widzę. Na razie naliczyłem dwa haki. Ta mgła nie do końca cokolwiek daje, bo... No. Super. Ach! Myślałem, że skręci trochę. Dobra. I mamy ładny hak. Jest trzeci. A, tu nawet na dole mamy kółko takie, które pokazuje, ile haków mamy. Trzy haki mamy. No i jeden generator, no niestety, skoro mamy afkera w grze, no to ciężko, żeby wyszło inaczej. Niestety na mecie czeka pół godziny, no ale i tak go wrzucę. Jebana spiritka. No uciekajcie. No, pozwolę im uciec, bo to tak nie ma sensu.
Tu ktoś próbuje teambagować, ale no. Tak mam to w dupie, no bo wiadomo. 3 na 8, no to ciężko, żeby było do wygrania. Ktoś jeszcze by chciał? Tu jest jedna, tam jest druga. Spiritka. Zasrana. No. No i nice. Po prostu napiszę GG. GG 1 vs 8. Dużo poopuszczało na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć odpuściło. No. Więc ciężko, no jak każdy wygenerował po 3 geny, no to raczej ciężko było wygrać. To co, dzięki wam za obejrzenie tego materiału, pamiętajcie o komentowaniu, subskrybowaniu, lajkowaniu. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć i cześć.